Dobry wieczór. Dzisiaj jesteśmy w Olsztynie, gdzie na zlecenie Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego prowadzimy prace związane z konserwacją płyt podtorza tramwajowego na skrzyżowaniu ulic Witosa i Janowicza. Nasze prace polegają na ustabilizowaniu płyt podtorza, które są na co dzień bardzo mocno obciążone ruchem zarówno tramwajowym, jak i autobusowym. I te obciążenia dynamiczne w połączeniu z napływem wód deszczowych ostatecznie doprowadzają do wymywania warstwy podbudowy spod tych płyt. Wraz z wymywaniem się tej podbudowy płyty zaczynają się ruszać i klawiszować. I to w dłuższym czasie będzie powodowało ich degradację, ich niszczenie, pękanie i tego właśnie chcemy uniknąć. Naszym celem jest wypełnienie tych pustych przestrzeni i ustabilizowanie tych płyt, tak żeby zapewnić ich bezpieczną pracę przez kolejne lata użytkowania. Materiały, których używamy, charakteryzują się bardzo dobrymi parametrami wytrzymałościowymi, zwłaszcza jeżeli chodzi o obciążenia dynamiczne, co jest bardzo istotne, ponieważ no, tutaj codziennie one są obciążone zarówno ruchem tramwajowym, jak i drogowym. Dla zamawiającego Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego w Olsztynie kluczowe było takie wykonanie tych prac, żeby nie wpływać negatywnie na, na ruch tramwajów, który tu się odbywa. Technologia iniekcji geopolimerowych, która jest szybka i bezinwazyjna, pozwala na wykonanie tych prac w momencie, kiedy komunikacja miejska nie funkcjonuje. Prace, które właśnie się tutaj toczą, polegają na wstrzykiwaniu mieszanki geopolimerowej pod płyty torowiska w puste przestrzenie, przy jednoczesnym bardzo dokładnym mierzeniu narzędziami laserowymi ich zachowania. Prowadząc pracę w ten sposób, mamy pewność, że wszystkie puste przestrzenie zostały wypełnione, uszczelnione i zabezpieczone przed wodą na kolejne lata użytkowania. Ekologia jest dla nas bardzo ważna. W trosce o dobro planety używamy materiałów zupełnie obojętnych dla środowiska. Najważniejszą dla nas wartością jest bezpieczeństwo naszych pracowników, dlatego pracę prowadzimy zgodnie z najwyższymi standardami B H P.